Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Ja nazywam się Marcin Majzner, minęła godzina 11:33, czyli rozpoczynamy drugi odcinek z naszej serii Poznajmy się. Jesteśmy na stronie Ecommerce.pl, jest to tajna, niesamowicie tajna społeczność osób zajmujących się sklepami internetowymi, czyli e-commerce'em. Społeczność powstała w celu pomocy, samopomocy, abyśmy mogli zdobywać świat, zdobywać pieniążki, pieniądzorki i w ogóle. W dniu dzisiejszym po raz pierwszy spotkamy się z Grzegorzem. Z Grzegorzem wcale nie spotkaliśmy się w zeszłym tygodniu i wcale nie spotkaliśmy się 2 dni temu. Grzegorz jest to osoba znana w niektórych kręgach, jest to niesamowicie sympatyczny i bardzo fajny człowiek, który ma swój sklep allebhp.
Okej, jeżeli chodzi o to, czym się zajmuje moja firma, to jest sklep internetowy z artykułami BHP i tutaj przede wszystkim sprzedajemy dokumentację taką jak ocena ryzyka zawodowego, którą pracodawca ma obowiązek przedstawić swojemu pracownikowi w momencie, kiedy go zatrudnia. Instrukcje BHP różnego rodzaju, tych instrukcji jest ponad 1500 w ofercie różnych tytułów, które pisałem tak naprawdę sam. Dokumentacja ryzyka zawodowego tak samo, ich jest około 3000, tak, około 3000. Plus sprzedajemy jeszcze znaki, gaśnice, apteczki. Od tego tygodnia mamy w ofercie rękawice, hełmy ochronne i tego typu produkty. I dodatkowo jeszcze zajmujemy się przygotowaniem dokumentacji HACCP, którą teraz pokazałeś na ekranie. To jest dokumentacja dla SANE, dla szeroko pojętego sektora spożywczego, dla przedsiębiorców z tego sektora, którzy mają obowiązek spełniać wymagania sanepidu i ta dokumentacja HACCP jest wymagana przy kontroli i tam są różnego rodzaju instrukcje, wytyczne do tego, żeby produkty spożywcze były i przygotowywane, i składowane, i sprzedawane w sposób właściwy i bezpieczny dla konsumenta. No.
Czy jesteś w stanie już po tak krótkim czasie prowadzenia sklepu powiedzieć, czy to była dobra decyzja?
I dobra, i zła. Tu nie ma jednej odpowiedzi, <laughs> bo to zależy.
To zależy.
Już ci tłumaczę dlaczego. Dlatego, że mój sklep jest tak mocno powiązany z pewnymi rozwiązaniami, które mam pod te swoje dokumenty, które sprzedaję. I to są takie wewnętrzne aplikacje wbudowane już w tym momencie w sklep, gdzie ja tworzę te dokumenty i one generują się automatycznie w momencie, kiedy klient je zamówi i pobiera. Więc pliki, które ja sprzedaję, one nie istnieją jako plik na serwerze, żeby klient, żeby w jakimkolwiek innym sklepie wrzucić gotowe pliki i go sprzedawać, tylko te pliki się generują online w momencie, kiedy klient po prostu generuje, może inaczej, wywołuje akcję pobrania tego pliku, to ten plik się dopiero generuje. Ja mam po prostu to połączone ze sobą i między innymi dlatego taka decyzja padła, żeby stworzyć swoją własną platformę, a nie korzystać z gotowych, bo Jak dla mnie to było prostsze rozwiązanie połączyć te dwie rzeczy z środowiskiem, które ja będę znał w momencie jego programowania, bo je stworzyłem, niż najpierw odnajdywanie się w gotowym kodzie, żeby dopiero coś do tego dopisać. Więc to była taka decyzja biznesowa.
Mhm.
Czy to jest dobra decyzja, czy to jest zła? Dobra, bo znam swój kod od podszewki tak naprawdę we wszystkie możliwe strony. I jak potrzebuję jakąkolwiek modyfikację wprowadzić, bo wpadnę na pomysł ja albo pracownica, że coś by nam ułatwiło pracę, to automatycznie wiem, gdzie szukać rozwiązania i jak je wprowadzić, a praca na gotowym silniku byłaby moim zdaniem troszeczkę trudniejsza w tym zakresie. A dlaczego to jest zła decyzja? Choćby dlatego, że dopiero 3 miesiące temu dodałem do sklepu funkcję dodawania produktów, bo nie było takiej możliwości.
Okej.
Bo wcześniej wszystkie produkty, które dodawałem, robiłem to z poziomu plików CSV, takich zbiorczych, ale pojawił się problem, kiedy chciałem na przykład na szybko wyedytować produkt, zmienić, nie wiem, 2 zdania w jego opisie. To musiałem wchodzić albo w bazę danych i to wszystko zmieniać, albo pobierać sobie zrzut produktów z CSV i wszystko aktualizować w ten sposób. No i dopiero zmusiłem się do stworzenia tych funkcji takich podstawowych tak naprawdę, jak edycja produktu czy jego dodawanie. Dopiero, nie wiem, w ciągu ostatnich 2 miesięcy to było wprowadzone.
Wy u siebie macie też trochę produkcję, tak? Czyli te rzeczy, które robicie, produkujecie na bieżąco. Opowiedz troszeczkę właśnie o tym procesie produkcji.
Znaczy proces produkcyjny na ten moment jest bardzo prosty, bo w tym momencie to się tylko i wyłącznie sprowadza do wydruku gotowej instrukcji, zalaminowania i zapakowania do paczki. Na etapie jak firma powstawała, to te instrukcje najpierw trzeba było opracować. Więc ja gdzieś tam bazując na swoim wykształceniu, doświadczeniu i tak dalej i kontakcie z klientami
Kapibara. Capibara. Capibara, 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 capibara. Capibara. Capibara, capibara, capibara.